Będzie to 5 różnych fryzur, żeby nie było łyso, aż 10 w jednym. Wiecie, budzicie się i nie macie za bardzo czasu na to, żeby cokolwiek kombinować. Hej, cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, ja jestem Kalina, a w tym odcinku, czyli kolejnym z serii Back to School, zobaczycie po prostu pomysły na proste w wykonaniu fryzury do szkoły, które po prostu dodadzą Wam tego czegoś do tej stylizacji, nie będzie to takie nudne, zwykłe, będą to takie luźne, proste propozycje, nic jakiegoś, wiecie, zwariowanego, ponieważ to ma być proste, szybkie, wiecie, budzicie się i nie macie za bardzo czasu na to, żeby cokolwiek kombinować, ale jeżeli jesteście zainteresowani, to mogę zrobić odcinek z tutorialem na takie bardziej wymagające fryzury, jak na przykład takie. Jeszcze tylko wspomnę, że jeżeli podoba Wam się mój makijaż, który aktualnie mam na sobie, to nagrałam już na niego tutorial. Jest to właśnie makijaż do szkoły, który możecie wykorzystać na rozpoczęcie roku lub po prostu na co dzień. Więc odsyłam Was do tego filmu. Pamiętajmy o tym, że jeżeli chcecie, aby po prostu Wasze włosy wyglądały dobrze, to trzeba o nie zadbać. Ja teraz używam takiego sprayu z Duologi, aż 10 w jednym, więc liczę na to, że te włosy będą dobrze się trzymać. Będzie to 5 różnych fryzur na tak jakby 5 dni tygodnia. Logiczne. Pierwszą fryzurą będzie fryzura, do której potrzebujemy klamry. Jakby będzie to taka bardzo basic fryzura, ale jest to szybkie, proste, wygodne, plus jakby nie każdy ogarnia, w jaki sposób zrobić taką fryzurę. Klamra to jest rzecz, którą kupicie teraz w większości sieciówek, sklepów, po prostu prawie wszędzie ją teraz znajdziecie. Nie ma się co o to przejmować, ja mam akurat taką z Rossmanna za kilka złotych, ale wybrałam ją tylko ze względu na to, że po prostu jest duża, że po prostu trzyma mi tutaj te wszystkie włosy, bo ja mam strasznie dużo włosów i przez to kupiłam sobie 3 klamry i dopiero ta jest na nie dobra. A więc wyciągamy sobie takie dwa pasemka tutaj z przodu, żeby nie było łyso i włosy muszą być dobrze rozczesane. Musimy sobie związać po prostu nisko kucyka, jak najlepiej wygładzić sobie te włosy, żeby po prostu wszystko dobrze wyglądało. I co teraz robimy? Zakręcam sobie te włosy, ale tylko tutaj, tą zakręconą część mocno chwytam w klamrę, zaciskam. Tutaj te pasemka troszeczkę sobie rozdzielam i pierwsza fryzura gotowa. Jest bardzo efektowna, wygodna, można ją poprawiać do woli, nic się tutaj nie dzieje i wygląda po prostu super. Ważne, żeby po prostu dobrać sobie odpowiedni rozmiar klamry. No i niestety, ale trzeba też mieć do tego odpowiedniej długości włosy. Wiadomo, nie każdemu będzie się sprawdzać, ale po prostu długie włosy będą git. Kolejna fryzura to jest fryzura, do której ponownie wystawiamy sobie tutaj te dwa pasemka. I jest to fryzura, która nie każdemu się spodoba, natomiast ja ją bardzo lubię i fajnie też wygląda na przykład z jakąś czapką z daszkiem. I słuchajcie, to już jest bardziej kwestia praktyki, to nie jest tak, że to będzie proste. Znaczy, dla osób, które sobie to już wyćwiczą, to to będzie mega szybkie, proste, efektowne, super, wszystko fajnie. Ale dla osoby, która jeszcze w życiu tego nie robiła, to to może wydawać się po prostu bardzo skomplikowane, ale to nic. To nic. I tak pokażę. Muszę Wam się przyznać, że mi czasami też ta fryzura nie wychodzi, to jest po prostu kwestia prób i błędów oraz doświadczenia.
Chytam włosy takim okrężnym ruchem i to, co właśnie tutaj w tym momencie trzymam, taka kulka ala, i ją po prostu wkładam w gumkę. Jak już mówiłam, niekoniecznie to musi wyjść, mi nie wyszło najlepiej, dlatego jeszcze raz to zrobię i dlatego po prostu jak wyjdzie ok, to Wam pokażę. I tak to mniej więcej wygląda. Jest bardzo dużo tutaj tych odstających pasemek, ich może być mniej w zależności od tego, jak to zrobicie. Pamiętajcie o tym, że istnieją wsuwki. Zawsze można, wiecie, podpiąć sobie coś i po prostu wtedy jest tego mniej. Wiecie, o co chodzi, po prostu dozujcie sobie ilość. Ja akurat bardzo lubię taki efekt, bo to jest takie trochę wróżkowe, to mi się bardzo podoba. Teraz mega urocza fryzura. Znowu wyznaczam sobie tutaj te dwa pasma. Ja mam akurat grzywkę, więc to fajnie wygląda, gorzej jeżeli ktoś jej nie ma, ale mimo wszystko może sobie, wiecie, wystawić takie po prostu dłuższe baby hairy tutaj z początku. I teraz tak, łapię sobie tutaj tą część włosów. Można sobie to wyznaczyć jakimś grzebieniem lub po prostu w taki sposób jak ja, bo to jest szybsze. Ja Wam pokazuję realia, jakie są, ja tutaj się nie będę pierniczyć z jakimiś grzebykami, nie wiadomo czym. <laughs> Teraz związuję sobie po prostu to. Dobra, mamy coś takiego. Dobra, na razie nie wygląda to zbyt ciekawie, ale zrobię to samo po drugiej stronie. Dobrze, a więc mamy coś takiego. Niektórym to już się nawet w takiej wersji spodoba. I teraz po prostu zaplatamy sobie z tego warkocze. Teraz dla lepszego efektu jeszcze luzuję sobie tego warkocza, żeby był po prostu taki większy, grubszy, bardziej objętościowy. Jeszcze tylko dodam, że jest druga opcja tej fryzury, że jeżeli macie już tutaj te kucyki zrobione, to możecie z tego porobić sobie takie bombki ala. Musicie sobie po prostu nałożyć więcej gumek, na przykład tak z 4 i wtedy tylko rozszerzacie sobie te włosy między tymi gumkami i jest kolejna super fryzura. W ogóle to w tamtym filmie, gdzie robiłam makijaż, powiedziałam, że produkty na ustach się bardzo ładnie zjadają. To było potwierdzenie.
Teraz fryzura numer 4, czyli coś dla najbardziej leniwych osób, które mają mało czasu, nie mają pomysłu, a uważają, że to jest zbyt nudne. Plus to się sprawdzi przy każdej długości włosów, czyli co? Warkoczyki. Robimy sobie warkoczyki, tylko nie tutaj z przodu, ale mniej więcej gdzieś tak tutaj. I to jest najprostsza rzecz, jaka może istnieć w robieniu jakichkolwiek fryzur. I tak prezentuje się efekt końcowy, no mega proste. Tych warkoczyków może być więcej, one mogą być w różnych miejscach, mogą być też takie na przykład większe warkocze, na co macie ochotę, po prostu to sobie zróbcie, ale jest to taka mega luźna propozycja i przypomnienie, że nie trzeba robić wiele, żeby po prostu coś się więcej zadziało. I teraz piąta fryzura, czyli takie dwa niskie koczki tutaj z tyłu, również z takimi fajnymi, wystającymi pasemkami. Znowu będziemy potrzebować dwa pasemka z przodu. I tak wpierw rozdzielam sobie te włosy na dwie partie. I mamy taki koczek. Nie wiem za bardzo, w jaki sposób Wam wytłumaczyć proces robienia tego koczka, bo to jest mega na wyczucie, ale zaraz Wam to pokażę. Czyli wpierw robimy sobie kitkę. Mam teraz w ogóle taką gumkę trochę słabą, po prostu nie umiem znaleźć zwykłych gumek, mam ich za mało i muszę sobie dokupić. W każdym razie robię sobie zwyczajną kitkę, a następnie po prostu skręcam sobie tutaj na przykład te włosy w taki sposób. O, coś takiego. Następnie trochę sobie je obwijam. Obwijając, powstaje nam kulka i kulkę tą sobie porządnie związuję gumką. Mega porządnie trzeba związać te koczki, żeby się po prostu dobrze trzymały. Później można sobie troszeczkę, wiecie, poukładać, porobić z nimi co chcecie. Tu możecie sobie trochę wyciągnąć tych włosów. Tam, gdzie poczujecie troszeczkę luźniejsze pasmo, wyciągamy sobie włosy i mamy mega urocza, ładna fryzurka. Pamiętajcie, że zawsze wszystko można spsikać lakierem, można użyć żelu, można podpiąć to spinkami, wsuwkami, wszystkim, więc naprawdę tutaj można się bawić do woli. Plus pamiętajcie o dodatkach, bo istnieją na przykład opaski jakieś, teraz są takie mega popularne i tak dalej. Tu macie kilka propozycji, które mogą wyglądać naprawdę super. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że było to dla Was przydatne i że Wam się podobały te fryzury. Plus, jeżeli chcecie kontynuację, niekoniecznie już jako seria Back to School, to możecie mi pisać w komentarzu. Jeżeli się podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał ze dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Wyczekujcie następnych filmów i kontynuacji serii Back to School i co, widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!